Rozwiąż równanie. Podpunkt a, x do potęgi trzeciej, dodać 3x kwadrat, odjąć 9x, dodać 5 równe 0. Równanie trzeciego stopnia. Będę korzystał z twierdzenia o pierwiastkach całkowitych wielomianu. Jeżeli wielomian ma współczynniki całkowite, czyli tutaj jest jedynka, tu jest 3, tu jest 9 i tu jest 5, czyli są to współczynniki całkowite, to możliwymi pierwiastki tego wielomianu są dzielnikami wyrazu wolnego, czyli piątki. Zatem może to być plus minus 1 i plus minus 5. Z tego wynika tutaj, że cztery liczby wypisałem, 1 minus 1, 5 minus 5. Równanie jest trzeciego stopnia, czyli oczywiście może mieć maksymalnie 3 pierwiastki rzeczywiste. Zatem to nie są liczby, które są pierwiastkami, tylko to są liczby, które mogą być pierwiastkami, co również oznacza tyle, że gdybym na przykład rozwiązał to równanie i otrzymał w wyniku x równe 2, no to dwójka nie może być pierwiastkiem rozwiązania, ponieważ nie jest dzielnikiem wyrazu wolnego. Więc jeżeli będą rozwiązania, to tylko z tego zbioru, spośród tych liczb. I ważne w założeniu, że ten wielomian musi mieć pierwiastki całkowite. Nie pierwiastki, tylko współczynniki całkowite. To znaczy, gdybym miał na przykład wielomian x do trzeciej plus pierwiastek z 2x kwadrat plus x i minus 5, no to już tego twierdzenia nie mogę zastosować, ponieważ jeden z współczynników jest niewymierny. Jeżeli miałbym na przykład wielomian plus 1 druga x kwadrat plus x minus 5, no to wtedy też nie mogę tego twierdzenia zastosować, bo nie mam współczynników całkowitych, ale tutaj akurat można to obejść, bo jeżeli pomnożę razy 2, no to w ten sposób się pozbędę tych współczynników, które nie są całkowite i będą współczynniki całkowite. Natomiast w tym pierwszym przypadku tego nie mogę zrobić. No i teraz tak, jeżeli mam możliwe pierwiastki całkowite 1 minus 1, 5 minus 5, to będę sprawdzał, która z tych liczb jest pierwiastkiem. Sprawdzę dla jedynki. To jest 1 do trzeciej dodać 3 razy 1 do kwadratu, odjąć 9 razy 1 dodać 5. 1, 3 i 5 to jest 9, odjąć 9 jest 0. Czyli 0 jest pierwiastkiem tego wielomianu. Zgodnie z twierdzeniem Bezout, ten wielomian dzieli się przez x minus 1. Skoro 1 jest pierwiastkiem, to dzieli się przez x minus 1. Czyli będę mógł ten wielomian podzielić. Mogę to zrobić albo zwykłym dzieleniem, takim klasycznym, albo w przypadku chyba szybciej będzie skorzystać z schematu Hornera, czyli 1, 3, minus 9 oraz 5. Pierwiastek jest 1.
Spisuję z góry jedynkę. 1 razy 1 i 3 to jest 4. 1 razy 4 i minus 9 to jest minus 5. I 1 razy minus 5 plus 5 jest 0. Tu oczywiście musi wyjść 0, ponieważ to 0, które wychodzi na końcu, jest równocześnie tym zerem, czyli tu muszą być te same liczby. I to jest reszta z dzielenia, która oczywiście jest równa 0. Czyli w wyniku dzielenia otrzymałem trójmian kwadratowy x kwadrat odjąć 4x odjąć 5 razy to, przez co dzieliłem, czyli x minus 1 równa się 0. Z tego już wiem, że mam 1, a tutaj muszę policzyć deltą, czyli delta równa się 16, odjąć 4 razy 1 razy minus 5, czyli 20, 36. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek 36, czyli 6, czyli x1 równa się minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 1. I drugi x to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 5. Czyli rozwiązaniami tego równania są x równe 1 i jest to pierwiastek podwójny dwa razy wyszedł oraz x równe minus 5. Można to było podzielić zamiast schematem Hornera zwykłą metodą dzielenia, albo jest jeszcze jedna możliwość, taka metoda grupowania, ponieważ wiem, że jedynka jest pierwiastkiem, bo sprawdziłem, że w od 1 jest równe 0, to mogę zrobić to w ten sposób. X do trzeciej i ponieważ wiem, że jedynka jest pierwiastkiem, no to odejmę x kwadrat, tak że jeżeli wyłączę x kwadrat przed nawias, zostanie x minus 1. No ale ponieważ w zadaniu mam plus 3x kwadrat, to muszę do tego dodać 4x kwadrat. Do pary dokładam minus 4x, tak żeby po wyłączeniu 4x w nawiasie zostało x minus 1. W zadaniu mam minus 9x, czyli muszę odjąć jeszcze 5x. No i dodaję piątkę, którą mam w tym równaniu. Ponieważ jedynka jest pierwiastkiem, to to musi się ładnie pogrupować, dlatego na końcu ta piątka musi pasować. I wyłączam x kwadrat przed nawias, x minus 1, 4x przed nawias i minus 5 przed nawias równa się 0. I teraz w tych trzech składnikach mam x minus 1, wyłączam przed nawias, w nawiasie zostaje x kwadrat, dodać 4x i odjąć 5 równe 0. No i mam dokładnie to, co tutaj w tym miejscu. Podpunkt B.
W podpunkcie b dodatkowo dosyć łatwo wychodzi to oprócz tego twierdzenia o pierwiastkach całkowitych, czyli wypisanie plus minus 1, plus minus 2, plus minus 3 i plus minus 6. Można tutaj się pokusić o metodę grupowania. No i dla odmiany to zadanie zrobię metodą grupowania. Tylko że żeby mieć do grupowania, to musiałbym mieć parzystą liczbę wyrazów. No to 7x rozłożę na minus 1x i minus 6x. Z pierwszej pary wyłączę x przed nawias, w nawiasie zostaje x kwadrat odjąć 1. Z drugiej pary szóstkę, minus szóstkę. Tu skorzystam z wzoru skróconego mnożenia x minus 1, x dodać 1. Odjąć 6. Mogę wyłączyć x plus 1 przed nawias. Z pierwszego zostanie x razy x minus 1, czyli x kwadrat odjąć x i odjąć 6 równe 0. Stąd pierwiastkiem jest minus 1, a stąd delta b kwadrat odjąć 4 razy ac, czyli pierwiastek z tej delty jest równy 5. Zatem x jest równe minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 3. I x jest równe minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 2. Zatem to równanie ma rozwiązania minus 2, minus 1 oraz 3. Podpunkt C. To zadanie będę robił znowu korzystając z twierdzenia o pierwiastkach, tylko że tym razem, ponieważ przy najwyższej potędze jest liczba inna niż 1 i minus 1, czyli tutaj dwójka, no to skorzystam z twierdzenia o pierwiastkach wymiernych, że jeżeli wielomian ma współczynniki całkowite, a ten ma, to ma pierwiastki całkowite, które są dzielnikami wyrazu wolnego, czyli plus minus 1 i plus minus 3, oraz otrzymuję pierwiastki, mogę mieć pierwiastki wymierne, które są w postaci P przez Q, gdzie P to są dzielniki wyrazu wolnego, a Q to są dzielniki współczynnika przy najwyższej potędze, czyli plus minus 1 i plus minus 2. No i teraz jakie mogę otrzymać dzielniki wyrazu wolnego przez współczynnik przy najwyższej potędze. 1 przez 1, 1 przez 2, czyli plus minus 1 druga, 3 przez 1 i 3 przez 2, czyli plus minus 3 drugie. No i oczywiście te całkowite, czyli plus minus 1 i plus minus 3, które otrzymuję też dzieląc jedynkę przez 1 i trójkę przez 1. No i sprawdzanie jest takie samo, czyli W od, z tym, że no mam możliwość sprawdzenia większej ilości, większej liczby liczb. No i napisałem W od 1, ale na pewno nie będę sprawdzał jedynki, ponieważ te wszystkie współczynniki są tutaj dodatnie. 2x do trzeciej plus 9x kwadrat plus 10x i plus 3, co oznacza, że jak podstawię dodatnią liczbę za x, to na pewno nie wyjdzie 0. Więc nie będę podstawiał w ogóle dodatnich liczb, bo wiem, że one dla nich tutaj, że one nie są pierwiastkami. Nie ma możliwości, żeby dla dodatnich liczb wyszło 0. Więc sprawdzam minus jedynkę. Minus 2 dodać 9, odjąć 10, dodać 3, czyli mam 12 odjąć 12 to jest 0. No i tutaj będę dzielił Hornerem. Współczynniki to jest 2, 9, 10 oraz 3. Minus 1, z góry spisuję 2. Minus 1 razy 2 plus 9 to jest 7. Minus 1 razy 7 plus 10 to jest 3 i minus 1 razy 3 plus 3 to jest 0. Czyli 2x kwadrat dodać 7x dodać 3 minus 1, czyli x plus 1 równa się 0. Delta to jest b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 8 razy 3 24, czyli 25. Pierwiastek z delty jest 5. Czyli x równa się minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 2 czwarte minus 1 druga. X równa się minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 3. No i trzeci, który mam tutaj stąd, jest równy minus 1. I wszystkie te liczby, które otrzymałem, te rozwiązania, one, ponieważ twierdzenie o pierwiastkach całkowitych wymiernych wielomianu oznacza, że jeżeli on ma pierwiastki, to one spełniają ten warunek P przez Q, to znaczy, że muszą być wszędzie wypisane. No i mam minus 1 drugą mam tutaj, minus 3 mam tutaj i minus 1 mam tutaj. Gdybym otrzymał jakąś liczbę, której nie mam wypisanej wyżej, to znaczy, że albo zapomniałem coś wypisać, albo mam błąd w obliczeniach, że taka liczba, która mi wyszła, nie powinna być pierwiastkiem wielomianu.
Podpunkt D. 2x do trzeciej minus 3x kwadrat minus 3x plus 4. Czyli tak, całkowite plus minus 1 plus minus 2 i plus minus 4, bo wyrazem wolnym jest 4, oraz patrzę dzielniki czwórki przez dzielniki dwójki, no to jedynie tutaj może być plus minus 1 druga, bo 2 drugie i 4 drugie są całkowite. I sprawdzam dla jedynki, to jest 2 odjąć 3, odjąć 3 i dodać 4, czyli 0. Czyli mogę podzielić 2 minus 3 minus 3 i 4, czyli współczynniki tego wielomianu. Wyszło dla jedynki. Spisuję dwójkę z góry. 1 razy 2 minus 3 to jest minus 1. 1 razy minus 1 to jest minus 1 i minus 3 to jest minus 4. I tutaj jest 0, czyli 2x kwadrat odjąć x odjąć 4 razy x odjąć 1 równa się 0. Delta 1 odjąć 4 razy 2 razy minus 4 to jest 8, 32, czyli 33. Pierwiastek z delty jest niewymierny. W takim razie x jest równe 1 plus pierwiastek z 33 przez 4. Drugi x jest 1 minus pierwiastek z 33 przez 4 i trzeci x z tego drugiego nawiasu jest równy 1. Podpunkt E. Czwórka jest wyrazem wolnym, czyli plus minus 1, plus minus 2 i plus minus 4 to są możliwe całkowite rozwiązania tego równania. Dalej współczynnik przy najwyższej potędze jest 1, czyli mogę mieć plus minus 1 trzecia, plus minus 2 trzecie i plus minus 4 trzecie. Sprawdzam dla jedynki to jest 3 dodać 11, odjąć 3, dodać 4. No to na pewno nie jest 0. Sprawdzam dla minus jedynki. Minus 3 dodać 11, dodać 3 i dodać 4. Trójki się skracają. No to też nie jest 0. To sprawdzę dla minus czwórki.
To jest 3 razy 64, dodać 11 razy 16, odjąć 3 razy 4, czyli dodać, bo tam jest minus 4 i dodać 4, czyli 2 minus 192, dodać 176, dodać 12 i dodać 4, 188, 192, czyli 0. No to w takim razie mogę podzielić. 3, 11, minus 3 i 4. Pierwiastek był minus 4. Spisuję trójkę z góry. Minus 4 razy 3 minus 12, czyli minus 1. 4 minus 3 to jest 1 i tu jest 0, czyli mam 3x kwadrat odjąć x dodać 1 razy x dodać 4 równa się 0. Delta jest równa 1 odjąć 12, czyli jest mniejsze od 0. Nie ma rozwiązań, tylko z drugiego nawiasu minus 4, czyli mam jeden pierwiastek minus 4. Podpunkt F. No tu na pewno będę musiał uporządkować, czyli przenoszę wszystko na jedną stronę. 6x do trzeciej, dodać 5x kwadrat, odjąć 2x i odjąć 1 równe 0. Z całkowitych mam tylko jedynkę plus minus i dzielniki współczynnika przy najwyższej potędze jest 6, czyli plus minus 1 szósta, plus minus 1 trzecia i plus minus 1 druga. To jest zbiór, czyli zbiór dzielników, więc nie muszę tego pisać po kolei. Można napisać dowolnie. Sprawdzę dla minus jedynki, czyli minus 6 dodać 5 dodać 2 odjąć 1, czyli 0. No to mogę od razu podzielić. 6, 5, minus 2 i minus 1. Minus 1, 6 spisane z góry, minus 6 plus 5 jest minus 1, minus 1 razy minus jest 1, minus 2 jest minus 1 i tu wychodzi 0, czyli jest 6x kwadrat odjąć x odjąć 1 razy x dodać 1.
X dodać 1, dlatego że tutaj miałem minus 1 i zmieniam znak. Delta 1 dodać 24, czyli 25. Pierwiastek jest 5, czyli x jest równe 1 plus 5 przez 2a, czyli 12, to jest 1 druga. 1 minus 5 przez 12 minus 4 dwunaste, czyli minus 1 trzecia. I trzeci z tego nawiasu drugiego x równe minus 1. Podpunkt G, x do trzeciej odjąć 4x kwadrat, dodać 5x i odjąć 6. Tu mam tylko możliwe całkowite, czyli plus minus 1, 6 może plus minus 3, plus minus 2 i plus minus 1. Dla jedynki jest 1 minus 4, dodać 5, odjąć 6 i to nie jest 0. Dla minus jedynki minus 1, minus 4, minus 5 i minus 6 i to też nie jest 0. Dla dwójki 8 odjąć 16, dodać 20, dodać 10 i odjąć 6. I to też nie jest 0. Z tego przykładu dla minus jedynki widzę, że podstawiając ujemną liczbę otrzymam same ujemne liczby, więc nie ma co podstawiać minus dwójki, bo też będę miał same ujemne, więc od razu przejdę do trójki. To jest 27, 4 razy 9, 36. Dodać 15 i odjąć 6. To jest 42 i to też jest 42, czyli jest 0. 1, minus 4, 5 i minus 6. Sprawdziłem dla trójki, jedynkę spisuję, 3 razy 1 i minus 4, 3 razy minus 1 plus 5 i 3 razy 2 minus 6 jest 0. Czyli jest x kwadrat odjąć x dodać 2 razy x odjąć 3. Delta jest 1 odjąć 8, czyli jest mniejsza od 0. Czyli jedynym rozwiązaniem tego równania jest x równe 3. I ostatni podpunkt.
Plus minus 1, plus minus 2, plus minus 3 i plus minus 6. Takie są dzielniki wyrazu wolnego, czyli takie są możliwe całkowite. No i jeszcze mam współczynnik 3 przy najwyższej potędze, czyli plus minus 1 trzecia, 2 trzecie, 3 trzecie już nie i 6 trzecich też nie. Czyli sprawdzam dla jedynki. Minus 3 dodać 15, odjąć 20, dodać 6. 21 i 23, czyli to nie jest 0. Jeżeli będę sprawdzał teraz dla ujemnej liczby, no to tu będę miał plus, tutaj plus, tutaj plus i tutaj plus, czyli nie wyjdzie 0, więc nawet nie będę dla ujemnej żadnej sprawdzał. Dla dwójki to jest minus 3 razy 8, dodać 15 razy 4, minus 20 razy 2, dodać 6, czyli minus 24, dodać 60, odjąć 40 i dodać 6. Nie pasuje. Dla trójki minus 3 razy 27, dodać 15 razy 9, odjąć 20 razy 3 i dodać 6. Czyli minus 81. Dodać 90 i 45 to jest 135. Odjąć 60 i dodać 6. 141 i 141, czyli 0. Minus 3, 15, minus 20 i 6. Dla trójki spisuję minus 3. 3 razy minus 3 jest minus 9, czyli 6. 3 razy 6 jest 18, czyli minus 2 i 0. Czyli minus 3x kwadrat dodać 6x odjąć 2 razy x odjąć 3. Delta jest 36 odjąć 4 razy minus 3 i razy minus 2, czyli 36 odjąć 24, czyli 12. Pierwiastek z delty to 2 pierwiastki z 3. Czyli x równa się minus b minus plus 2 pierwiastki z 3 przez minus 6. To mogę przez 2 skrócić, czyli minus 3 plus pierwiastek z 3 przez minus 3. Drugi x to będzie minus 3 minus pierwiastek z 3 przez 3 i trzeci to będzie 3. Pierwszy, drugi i trzeci.